Cześć, witam wszystkich. Siemano, kolejny dzień dostaw w firmie Wolt oraz Uber. Teraz idę odbierać Bombay Masala. Już jako drugi dostałem zamówienie. Najpierw pierwsze zamówienie z Vegap, a drugie zamówienie właśnie z Bombay Masali. A jesteśmy w takim miejscu. No, no i teraz idziemy po odbiór. No dobra, odebrałem jako drugie, więc pierwsze zamówienie będzie za dziewiętnaście z Vegap, aż tam pod Trocką za dziewiętnaście osiemdziesiąt, a drugie zamówienie wziąłem za jedenaście pięćdziesiąt chyba. Też w tamtą stronę, nie? Z dojazdem tutaj, więc opłacało się. No dobra, no teraz idziemy sobie na spokojnie dostarczyć jedzenie. Zamówionko. No dobra. Akurat przyjechaliśmy na przyjechaliśmy na adres. Na ulicy C, na ulicę Bogumińska. jeden przecinek osiem kilometra. No dobra, to jedziemy. Z adresem. mister Dave? Proszę bardzo.
Dzięki.
No i dobra, i wracamy teraz. I wracamy my na Pra... No dobra, i teraz wracamy na Pragę. Zobaczymy, co się tam dzieje. Może dzisiaj będzie fajny dzień. Ale na pewno gorący. Tak, no dobra, a teraz yy, właśnie kolega przetestuje. Ło! Ło! <laughs> Ale to maszyna! Wow! Wow!
Wow, wow, wow. <laughs> Ale zajebiście. Spróbuj, spróbuj dać gazu. Ale dodaję! Ale posłuchajcie, opony musisz y, na sto procent wymienić, bo ja czuję, jak jadę i on cały, cała dupa tak, kurna, no bo opona jest w tragicznym stanie, po prostu, kurwa, tragedia. No, i jak cię się jechało?
Fajnie, taki...
Jest różnica w napędzie?
Tak.
Dawałeś gazu? On kurwa, dobrze?
Dawałeś i było tak fajnie wygląda, ale po как то сравнению.
No, a, no wiadomo, no z pięćsetki <laughs> na sto dwadzieścia pięć, no wiadomo.
pięćset na sto dwadzieścia pięć
<laughs> No.
duża różnica, ale fajnie.
No fajnie, fajnie.
Fajnie.
Zajebiście! No dobra, ja mam zamówienie z Doliny Kebab już gotowe właśnie. E, jadę tutaj na <laughs> obok. Kursik za osiem osiemdziesiąt. To żegnamy się z kolegą. E, właśnie, ale nie na długo. Dobry? dwa sześć dwa. Odbiór.
Proszę bardzo.
Dzięki bardzo. Pozdrawiam, do widzenia. Polecam tą knajpę. Dobre kebaby robią. Naprawdę. A kolega czeka na zamówienie, kurna. Tak, dwa cztery jeden. Uuu. Tak, wielka woda. No niestety. No dobra. Zaraz tu sadowimy jakoś. Kurna. Tak. Tak. O, tak. Pyk, pyk. O właśnie. Dobra, jadę z tym na Katowicką. A potem jedziemy sześć kilometrów. No teraz jestem na Rondo Żaba, tam jest cmentarz żydowski, a to jest Rondo Żaba. Za ten ostatni kurs zapłacili za sześć kilometrów dwadzieścia pięć zeta. No, nie urywa to jajec, ale niestety. Kurna, dzisiaj z zamówieniami jakaś lipa. Dobra, to wracamy. Kolejne zamówienie z Auchan. Troszeczkę sporawe, ale już nie chciałem tego. W sumie to wlazło. Się zmieściło do jednej torby. Więc postanowiłem to zabrać całkowicie. Całkiem. No i jedziemy. Chyba stały klient. No powiem wam szczerze, ale dzisiaj lipa. Nie wpada tak jak by chciało. W lato tak zawsze jest. No to kurna wpada od niechcenia. Tak, momencik. siedemdziesiąt. Mam siedemdziesiąt siedem. I Uber mam dwadzieścia pięć. Czyli stówę w ciągu trzech godzin. Tak sobie. W dostawach, jak się nie ma trzydziestu pięciu na godzinę na rękę, to, to się w ogóle nieopłacalne jest. Wiecie, <laughs> z Papino dostałem o takie zamówienie pani Małgorzata. A jeżeli jadę do pani Małgorzaty, to jest osiem złotych tipa plus dziesięć dostawa, no to w sumie osiemnaście złotych będę miał za tą dostawę. Papino. Wino. Cześć. Znowu w pracy?
A, takie życie, trzeba pracować.
Cały czas? Every time? Every day? Tak, zabieram, wiesz co?
Siedem coś tam.
Aha, siedemdziesiąt cztery. To te dwa? O, bez pizzy. Okej. Jakieś danie, okej. Dobra, dzięki, miłego dnia. Pa, pa.
To może...
Bardzo znany człowiek. Dobry! Jak tam dzisiaj?
Średnio. Panie zamówienie.
No. Ma pan zamówienie?
Ale wszystko takie lipne tam po
Ale to jest dwieście pięćdziesiąt?
trzysta.
trzysta, o kurwa. Mogę nagrać? Ale kurna, to jest... A bo amortyzatory oni tak mają, nie? Po jednej stronie.
Tak. Jak w samolocie.
W samolocie, no. Ale zajebiste. Hmm. Trzysetka, no tak, bo ostatnio, ostatnio pana widziałem, jak pan <laughs> przyleciał, kurwa, w tą, e, zwycięzców.
Mhm.
No to normalnie masakra. Ja mówię, aż, aż tak? Nie no, to jeździ. Ale co, bierze, bierze olej?
No właśnie ostatnio <clears throat> przedawkowałem ten olej.
No.
I jest za duży stan, bo to strasznie jest upierdliwe nalewanie, bo wlew jest tutaj.
Mhm.
To żeby to w ogóle, to w ogóle mógł wlewać, to, to wyjąłem z tego, jak są do, do kąpieli te płyny z dozownikiem, to uciąłem tą rurkę, wkładam tą rurkę tam, dopiero w tą rurkę leję i to się nalewa, ta rurka się napełnia się natychmiast i się przelewa, więc to trzeba, to tyle, żeby nalać z butelki tyle oleju, to jest dziesięć takich operacji.
Strzykawka z tym. No. Mhm. Uuu. Mhm.
No i niestety przedawko tak, nalałem, akurat miałem tak, że jedna butelka mi się kończyła, drugą miałem nową.
Mhm.
No to wylałem to, co miałem w tej butelce jeszcze, tak patrzę na stan, no to było tak między, jak zacząłem wlewać, było na minimum, równo na minimum.
Mhm.
Jak wylałem z tamtej butelki starej, to miałem w połowie, no to mówię, to jeszcze, no i przedobrzyłem, teraz jest tak sporo ponad.
Za, za dużo. Ale co, no wtedy po prostu wyrzucę go przez filtr, tak?
To znaczy nawet nie wiem, może być tak, że zacznie go wyrzucać w skrajnych przypadkach, ale to ja sądzę, że
Yy, bo tam jest, jak, jak jest nadmiar, mi kolega tłumaczył, jak rozbieraliśmy teraz w Łodzi, robiliśmy w Hondzie Forza u klienta zaworę, regulację. On mi właśnie tłumaczył, tam wszystko jest na filmie, że, że mówię, widzisz, ta rurka gdzieś idzie, to jest właśnie to, że jak wpada za dużo oleju, to on go wyrzuca właśnie przez tą rurkę, nie? Jakoś on...
do filtra i zasysa i spala.
Tak, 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 jakoś tak, yy, jakiś taki system, nie? No ale kurna, rakieta, rakieta, sześćset.
No ja se nawet nim ten, robię takie dalsze wycieczki, ja w ogóle mam jazdę taką, żeby pojechać gdzieś całkiem daleko, ale to jeszcze muszę dokupić taki bagażnik z przodu.
Żeby dalej.
Chciałem to zrobić od razu, chciałem to, tak, chciałem to zrobić od razu, ale wtedy by przekroczyła cena trzydzieści, trzydzieści tysięcy, więc żona postawiła szlaban i teraz będę musiał dokupić któregoś dnia osobno.
A, a z, z przodu ma taki bagażnik, tak? Okej. <laughs> A, tak, tak. Wiem. Ja właśnie też... <laughs> Kurwa. Teraz właśnie w Forzach chcemy zrobić e, za miesiąc z kolegą kanapy, nie? Takie wygodniejsze, żeby lędźwie trzymały.
Mhm.
I ta kanapa się cofa o dziesięć centymetrów do tyłu, nie? Tak przerabia gość, tylko że osiem paczek chce, osiem stów. No to osiem stówek, kurczę, za przerobienie, no to w sumie nie jest drogo, no bo taki wydatek to niestety. Ja teraz sprzęgło zamówiłem e, do niego, kurna, te okładziny same, nie?
Ale jakieś inne czy te oryginalne?
Nie, z AliExpress. Za sto pięćdziesiąt złotych. Tak to sprzęgło kosztuje około... Same okładziny Hondy kosztują około pięćset stów.
Mhm.
Bez sprężynek. Drogo. Hello, bitch.
Hello. Motherfucker.
<laughs> Motherfucker, bitch. <laughs>
Dobrze? Raz.
Yeah. Um,
Bonus complete?
mm, no.
No bonus.
No bonus, no.
Ah, dobrze. Tuk tuk.
No.
Awesome.
Only twenty-five uh, Uber.
Super twenty-five.
Man.
A mało, tak?
No. No very.
<laughs>
Very mało. twenty-five, kurna, one deliver, man.
Not very.
Eh.
No work today.
No. Mm-mm. No. You wczoraj film.
Tak.
You see?
See, I see in the morning.
<laughs> Yeah. Uh. No, także kolega, kolega już się załapuje na co dzień w filmie. Yeah?
Yeah, I see the film. That's really good.
Film.
<laughs> Yeah.
Yeah. <laughs> Okej.
In the morning.
No dobra, ja dostałem pizzę i teraz jadę właśnie na Nowaka Jeziorańskiego. Hejka. Jest bardzo gorąco. Ze sto stopni. Właśnie, a to moja ślicznotka. Taka ładna. No, więc wracam na francuską. Może zaraz coś zjem. No i będę czekał na dalszy rozwój sytuacji. No dobra, to wszystkich pozdrawiam. A to jest, proszę Państwa, Leonardo sto pięćdziesiąt.
No, to jest właśnie skuter kolegi, e, z którym kiedyś pracowaliśmy w Wolcie. No. To jest Leonardo... Leonardo sto pięćdziesiąt. H W D P. Nie no, ładny skuter. W sensie fajnie jeździ. Kurde, ja już za dzisiaj to nagrałem chyba bardzo dużo skuterów. No, wszystko takie malutkie. Już nie do uwierzenia, że tutaj filterek taki ma mały jest. Ale kolega dba o niego. Więc... No dobra. No teraz kolega pojechał się przejechać moim skuterem. No dobra, ja idę po zamówienie, odbiór. Zaczęło padać. Przytrzymam panie, proszę.
Dziękuję bardzo.
No i pada deszcz. U nas. No właśnie. Tutaj zaczęło padać, a ja tutaj pod takim daszkiem. Już nie no, kawałek skutera moknie. No sobie Pepsi otworzyłem. Sobie danie wziąłem. Dranken. O, tam kask leży. No i tutaj sobie dzisiaj, o właśnie, w takim nastroju, klimat, w takim klimacie zjem. Nie no, kurna, to już napierdzielaj to zdrowo. Dobra, jak to się mówi, bon appetit. No siemanko, witam wszystkich. No to więc sprawa wygląda następująco, że teraz jest szesnasta czterdzieści i już na nagrywania na dzisiaj zakończę. Mm, nie wiem, jeszcze pojeżdżę, ale muszę kamerę chyba schować i założyć kurtkę przeciwdeszczową, więc kamerka pójdzie do bagażnika. A więc dzisiaj tak, w ciągu pięciu godzin zarobiłem sto dwadzieścia pięć, jedenaście zamówień, plus dwadzieścia pięć z Ubera. No to zrobiło sto pięćdziesiąt, na trzysta gdzieś sto trzydzieści.
Tak sobie. Tak szczerze mówiąc. No dobra, jeszcze jakby co to ten, to jeszcze popracuję, no ale już ogólnie yy, na dzisiaj będę kończył ten dzień. Yy, życzę wszystkim yy, dobrego dnia lub nocy, to jak ogląda. O, dzisiaj ponury, pochmurny, pochmurna końcówka. A więc trzymajcie się ciepło, subskrybujcie kanał i pa.